Cześć, hej, siemanko, jestem Marcinek i dzisiaj pokażę Wam, jak grać Shelly na różnych trybach. Shelly jest bardzo dobra na wiele trybów. Jednym z tych trybów jest starcie. Głównie jest dobra na solo. Jest dobra na mapę taką jak na tą, pokażę Wam nawet. Na tą jest bardzo dobra, polecam serdecznie. Na tą niezbyt, na tą nawet polecam, niezła. Ta jest bardzo fajna na Shelly. Dalej, ta też jest spoko, ale bardziej na Bulla. Ta jest taka pół na pół, bo niby są krzaki, ale jest ich trochę mało i nie są takie duże. Na tą mapę jest dość fajna. Na tą słaba, na tą też słaba, na tą jest nawet, nawet dobra. Na tej nie. O Jezu, <laughs> już powtórzyłem. Tutaj Shelly jest świetna. Bierzcie tutaj zawsze Shelly albo Bulla. Jezu. I na tą mapę nie. Jeżeli chodzi o inne tryby, jest ona dobra na nagrodę, na jeden tryb, na jedną mapę. Chodzi mi oczywiście o tą, bardzo fajną. Zadymy. Pierwsza mapa jest zła, zła, ta jest fajna, ta średnia, o Jezu. Ta bardzo zła. Kolejna piłka plażowa. Jest dość fajna, ale to jest lepsza Dynamike albo Barley. Tutaj jest fajna. Tutaj średnia. Tu nawet, nawet. Galaktyczna. Czekaj. What is? Kurczę. Na tą jest też fajna. Na tą jest słaba. Na tą jest dość dobra.
Na tą jest słaba i na tą jest dobra. Czy na oblężenie jest dobra? Można, ale trudno będzie wam wygrać. Tak samo z zbiorami klejnotów, ale na heista nadaje się. Nawet na tą mapę lub na tą. Te ostatnie, no może nawet ta, ale te dwie ostatnie, no to takie słabe. No to może sobie zagramy Shelly na jedną z tych map. Powiedzmy to Galaktyczna Arena. Ale oczywiście w tym, bo nie chcę tracić. No to sobie wybierzemy. Dobra. Lecimy. Dary i u nas jest Bull i Rico. Lecimy. Kurczę. <clears throat> No to mapa jest fajna, bo można się skampić. No ale teraz mi to dość słabo idzie. Sorry, nie widziałem tego. <laughs> Śmieszny Frank. Dobra, mniejsza. Mniejsza o to. Padasz? Padasz, Taro. Dobra, mamy gola. O nie! O nie, żeby nie było gola, dobra. Myślałem, że ten ból wejdzie. Dobra. Gadżeciku nie użyłem. Dobrze, że te boty auto aimują, a nie grają tak jak normalnie ludzie. Oj, ścinałem. Ta mapa jest ogólnie, przynajmniej u mnie, dość zlagowana. Nie chodzi płynnie tak jak inne. Nie. Dobra, jest. Jest okej. Roman. Nie, napadliśmy. Szkoda. Dobra.
Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> Śmiesznie gram. Raczej osoba, która gra w Stars. No i dobra, no i to będzie na tyle w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za nie. Jeśli film Wam się podobał, stawcie lajka i suba. Narka.